Czy na motocyklowych wyprawach jest bezpiecznie? Tak, w sumie jest bezpiecznie. Chociaż <laughs> powiedziałbym tak, na drodze, jeżeli nie szarżujemy, zachowujemy bezpieczną prędkość, przestrzegamy przepisów, uważamy mimo wszystko na wszystkich dookoła, będzie bezpiecznie. Na ludzi generalnie też, ludzie z innych krajów jest bezpiecznie, chociaż też trzeba uważać. Ja na przykład miałem w Serbii taką sytuację, gdzie dwóch typów, takich, słuchajcie, typów, że ja nie jestem łomek, jakiś strachliwy, ale jak ich zobaczyłem w niedzielne przedpołudnie, w biały dzień, nogi się lekko pode mną ugięły. Ale kiedy oni się dowiedzieli, że jadę z Polski, no to jakoś to się wszystko rozmyło. A poza tym nic. Przez te wszystkie lata, jak jeździłem, nigdy mi się nic nie przydarzyło. Nikt na mnie nie napadł, nie okradł, nie wiem, nie chciał obrabować, zgwałcić czy coś podobnego. Było naprawdę bezpiecznie i mówię, trzeba zachować tylko po prostu zdrowy rozsądek w tym wszystkim. Jedno, czego się wystraszyłem, to jak pierwszy raz nocowałem, a wyjeżdżałem właśnie na wyprawę, jechałem do Rzymu i pierwszy raz nocowałem w Wielkopolskim Parku Krajobrazowym, albo Narodowym, przepraszam, w nocy jeż się podkradał pod moje obozowisko, a uwierzcie mi, w nocy to było tak słychać, jakby ktoś się do mnie po prostu skradał. No ale okazało się, że to był tylko jeż, także jest w miarę bezpiecznie. Nie bójcie się, pozdrawiam serdecznie.